Dzień dobry, kochani. Dzisiaj e, w poniedziałek. Ja jestem taka rozczapiżona, bo wczoraj się kąpałam, włosy mi zmokły, jak one mi zmokną podczas kąpieli, to one tak wyglądają. E, no i e, a dzisiaj ich nie myję, bo idę na noc do pracy, więc przed pracą sobie umyję. No i jestem chora, jak słyszycie. Mam zawalone gardło trochę. Wczoraj wróciłam z... miałam dwadzieścia cztery w sobotę, wczoraj miałam wolne, ale nic nie poszłam spać, bo <clears throat> trochę się w pracy przespałam. No i miałam za dużo rzeczy do zrobienia tutaj, do sprzątnięcia i w ogóle. Bo była moja siostra, ale tak, no nie ogarnęła nic, więc przyjechałam i był bałagan, no i ja nie umiem żyć w bałaganie. Ja wiem, że ja nie mam tutaj luksusów nie wiadomo jakich, ale chociaż żeby było czysto, miałem możliwości sprzątnięte. No i dzisiaj idę na nockę i jutro idę na nockę i jestem chora. I teraz sobie robię cytrynę. Zrobię sobie cytrynę. Ym, dobrze, że kupiłam ostatnio w piątek i zjem sobie grejpfruta. I też planuję sobie wypić jakiegoś y, Theraflu albo coś, żeby to mnie, mm, nie wiem, wzięło, polepszyło się coś, bo <coughs> bo strasznie się czuję. Nie mam gorączki, ale czuję się tak, jakbym, nie wiem, jakbym miała za chwilę umrzeć, ale ja tak mam. Ja tak mam, że... Jezu, co ja tutaj mam? Jakiegoś pryszcza jeszcze, o. No, faktycznie. Ja tak mam, że y, jak mam gorączkę, mogę mieć czterdzieści i ja się czuję w miarę dobrze. A jak jestem przeziębiona, nie mam gorączki, jest tak, wiecie, coś się ze mną dzieje, ale chora jeszcze nie jestem do końca, to wtedy tak źle się czuję, tak okropnie, że to jest nie do powiedzenia. Ja już naprawdę wolę być chora, leżeć w łóżku, biorąc te dwie rzeczy pod uwagę, bo wtedy jak ja mam gorączkę, to ja przynajmniej wiem, co ja mam zrobić, a antybiotyk, lekarstwa i tak dalej. A teraz przeziębienie, no to przecież antybiotyku nie wezmę, No to muszę jakoś sobie radzić. A to się może ciągnąć, potem to się może przerodzić w coś większego. I tak się męczę, wiecie, tak człowiek w ogóle wszyscy chyba tak mają, wszyscy tak się męczą i męczą. Więc dobra, ja robię to i potem się odezwiemy do was. <coughs>
O tu.
No pokaż.
O. Ta strona.
No widzisz, a ile masz jeszcze kartek do zrobienia? Dużo. No widzisz? Po prostu za duża ta książka pewnie była.
No, a na końcu Felek mi gwizdał. A na końcu też mogę.
No, jak zrobisz wszystkie książki, sprawdzimy i, i wtedy mama ci kupi nowe.
Jak się mi znowu te kredki ostrzy.
Jaka ja?
Ty też nowe chcesz, Franek?
Tak.
No, ale wszystkie trzeba dokończyć najpierw, tak?
Ojciec.
Nie, nie trzeba naostrzyć, one są ostre.
Kuka.
Wy je tylko z dziewczynką z, z ten. Zostrzacie, a potem nie ma kredek.
To dziewczynka.
Jo, jo, a kto jej dał ostrzynkę?
Czemu ja?
No.
Bo my spaliśmy.
Nie wycieraj rękaw, tylko chodź wydmuchać jak chcesz, jo?
Dałem. Ja dałem.
Ty?
Dałem.
Dałeś?
Dałem. Dałem.
Mhm.
Ja też mówię, że żeby ona pilnowała jakby.
Dałem.
Wy musicie iść do fryzjera, bo wy macie wielkie szopy. <laughs> Pod koniec tygodnia.
Ej. Au.
Nie, Fenuś.
Au,
Może mama wyzdrowieje. Jak mama nie wyzdrowieje, to pojedziemy do lekarza. I wtedy pójdziecie do fryzjera. Ojejku. Muszę wybić to moje...
Ale tu ja chcę czarny.
<clears throat> moje teraflu. Zimno mi jest, jak nie wiem. Bo będę chora mocno, wiesz?
Chrypa?
Co?
Chrypka?
Nie, katar, mam gardło, mnie boli, kaszel. Tak jak wy, zaraziłam się. A wy się lepiej czujecie, a ja teraz gorzej. Ojejku. No maluj, Franek. Będziecie mieli swoje biurka, to sobie poukładacie każde swoje książeczki na swoje.
No, a, a, a mama, a, a Felek musi...
I do swoich półek. I kredki tak samo podzielimy.
Mama?
Każdemu, każdy będzie miał swoje. No.
No, ka każdy musi mieć tyle samo kredek.
Nie, każdy będzie miał swoje kolory. Franek, usiądź, o co ty fisiujesz? Nie fisiuj.
Mama, a ja muszę Fensiowi tu obgumkować, żeby ładniej to wyglądało.
Nie, zostaw, to jest jego, on sam maluje. Ty kiedyś też tak wyjeżdżałeś za linię. Nic się nie dzieje.
Dobra, kochani. Chciałam wam dzisiaj nagrywać, ale przez tą moją chorobę to to się nie da. Jestem tak wykończona, a dzisiaj miałam sporo zajęć takich domowych. I teraz już tak naprawdę jest szósta, osiemnasta i ja się szykuję do pracy.
Ale też moja.
Przumyłam sobie głowę. Dzieci wykąpane, to znaczy Jasiu, bo Franek nie chciał się dać dzisiaj wykąpać kompletnie. Ale
Picie zabiera!
co tam się znowu dzieje?
Picie zabiera!
Franek, ty masz swoje picie.
No wypij!
<coughs> Ja mu wleję, tak?
Ej, nie wylewaj!
Jasiek, Franek, dlaczego wy ciągle krzyczycie? Chwilę oni się ładnie bawili, ale to długo nie trwało. <clears throat> No nie wiem już, co ja mam dzisiaj ze sobą zrobić. Tak źle się czuję, że nie macie pojęcia, no ale przyjechać do pracy, bo nikt mnie nie zastąpi. Nie ma opcji, żeby ktoś się zamienił, więc trzeba swoje od, mm, przeboleć. Dobra. <coughs> I może mi minie, może będzie lepiej. A jak nie, no to trudno, to jutro pójdę do lekarza. Jezu, jak to się przy, tu prześwietla wszystko. No, jutro pójdę do lekarza. Szósta. I tak muszę jechać wysłać paczkę do mojego męża. Okulary, więc yy, i tak muszę jechać i tak, więc nie wiem. Się umówię może do lekarza i ten. Zobaczę, jak będzie jutro. Może mi się polepszy.
Wcześniej mi dałeś rysować. Nie.
Co tam jest za wojna? Ja się maluję. Uwaga.
Malować.
Co malować?
Jasiu.
Nie pozwala ci.
Nie.
Pozwala mi, bo on mi raczej nie pozwala.
Ty Jasiowi nie pozwalasz.
Nie.
Dlaczego?
Wcześniej mi pozwala przed chwilą, a teraz mi nie pozwala.
Franek, pozwól mu. Mama wam kupi inne książeczki, jak złożymy biurko, jo? Okej? Może być?
Nie.
To sam sobie wybierzesz, jak złożymy biurko, kupimy wtedy. Co ty tu masz na głowie? O tych glutków waszych. I jeny ty masz we włosach to. Franek.
Nie.
Dam.
Nie sam.
Chodź tu wtedy. Będziesz tu siedział za karę. Za karę tu będziesz siedział wtedy. Siedział będziesz za karę. Au! Ej, to nie fair.
Jasiu, chodź tutaj.
To nie wy, bo on ma
Senek, nie pchaj, bo ja się maluję. Ja sobie zamaluję w oko. Co się dzieje?
On miał... On, on, bo to nie wy, bo on ma...
Dałem.
On, on ma...
Dałem. Dałem. I to.
Co on ma?
I to.
No widzisz, on ci dał, no.
I on ma świąteczne, a ja nie mam żadnej książeczki.
I to.
Ej, nie zabieraj mi moich kosmetyków. Nie, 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 nie. Ja idę do pracy, nie mam czasu się kłócić. Patrzcie go. Tutaj mama nagrywa jeszcze na dodatek.
I ja.
Nie, ty nie. Mama, nie rób. Aj. Przerwałam się malować i teraz już mi ten y, eyeliner nie chce złapać w tym miejscu, żeby pogrubić.
Proszę. Na. Na.
On tak zastyga.
Na. Już
W ogóle to teraz używam bazy pod cienie takiej bardzo... Mm, czekajcie, zaraz wam powiem nawet jakiej. Eveline? Jezu, jak krzywo. A dobra, nikt się nie kapnie, nie? Tutaj też tak domaluję.
Stop.
Za grube. Ja tak nie maluję. Ale trudno, już tak mi poszło. Tu pech. Trzeba było wyrównać i tyle. Za długie te kreski, za grube na końcu, ale mi się już nie chce. Już nie mam czasu zbytnio. <coughs> I lekko krzywa. Ale to nic, nikt się nie kapnie. Wytuszuję sobie rzęsy. I teraz mam taką inną bazę i ona taka nie jest za wspaniała. A tej mojej bazy, ten Aqua Seal, w ogóle nie ma w żadnym sklepie internetowym. I się boję, że ona została wycofana. <clears throat> Wycofana. Jak wpisałam sobie Aqua Seal, to wyskoczyło mi coś na Sephorze. Ale to był utrwalacz do makijażu, coś takiego. Za sporą kwotę, już nie pamiętam za ile, ale za sporą kwotę pieniędzy, ponad stówę na pewno. I stwierdziłam, że może to jest podobna formuła, dlatego oni to, bo to też się tak nazywa, dlatego oni to wycofali. Nie wiem, nie mam pojęcia, o co chodzi. A jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Więc pewnie Jakaś firma się kapnęła może, że to jest na podobnej zasadzie albo coś, nie wiem. Nie mam pojęcia, ale nie ma tego nigdzie. A to tak super trzymało makijaż. Teraz mam taką bazę, czekajcie. <clears throat> Z, z Bell. Z tej paczki, Jezu, przepraszam. Z tej paczki, którą ja wygrałam. I
Ja!
ona nie jest taka za wspaniała.
Well. Dałem.
Coś tam trzyma ten makijaż, ale szału nie ma.
Ja! Biłem!
Dobra, dzisiaj tak klasycznie na brązowo. I idę się ubierać. Tak mi się nie chce dzisiaj. Ojej, jeszcze wyłączyłam. Już jest sześć po. Muszę sobie jakieś tabletki w ogóle zabrać.
Prawda?
No, już lepszego miejsca do malowania nie było, co? No ja jeszcze mam prasowanie, ale to jutro chyba zrobię, bo dzisiaj chciałam prasować i nie zdążyłam. No. Jasiu, proszę skarpety podciągnij sobie troszkę. Czemu, czemu macie otwarte znowu te światełka? Weź to zamknij.
To Franuś.
Fenek, zamknij to.